Unia Oświęcim T V.
Trudno sobie wyobrazić lepszy początek w derbach Małopolski z Cracovią. Sześć meczów, sześć minut, przepraszam, i dwa gole, prawda?
No tak, na pewno. Cieszę się, że, że tak zaczęliśmy to spotkanie, że strzeliłem bramkę. No i, no i co? Cieszymy się, że, że tak nam na początku sezonu idzie i oby, oby było jak najdłużej, no.
Co się stało w drugiej tercji, bo tak można było powiedzieć, że zamieniliście się rolami. To Cracovia miała więcej z gry, natomiast gdzieś coś chyba z was powietrze uszło.
No na pewno ta druga tercja była troszkę, troszkę gorsza od pozostałych, ale mam dobrze, że przynajmniej zremisowaliśmy tą tercję i, i po drugiej tercji było trzy jeden bodajże, dwa jeden, dwa jeden, no i także cieszymy się z tego, że, że przetrzymaliśmy tak naprawdę, nie straciliśmy więcej bramek, no i, i trzecią tercję już z większą kontrolą troszkę dokończyliśmy.
Twój, do, twój mecz, dwa gole, prawda? Pierwsza ta sytuacja sam na sam. Jaka myśl, jak go rozegrać, tego bramkarza rozpracować?
No nie wiem, no pierwszą myśl chciałem uderzyć, ale widziałem, że, widziałem, że to miejsce, które sobie wybrałem, zasłonił, no i posłałem krążek między nogami, także cieszę się, że strzeliłem bramkę, no.
Twój, był to dla ciebie też także prywatnie dobry, ważny mecz, ale kołyska dopiero była po drugim golu. Co się stało?
No nie wiem, w pierwszym, w pierwszym golu mówię, za trzy tygodnie już ma syn, także, także trochę za późno, ale potem pomyślałem, że on nie będzie wiedział, która to była bramka i zrobię tą kołyskę dla niego, także tak jest.
<laughs> że, że, że pierwszy, pierwszy gol jakoś przeszedł uwadze.
Tam pierwszą i drugą bramkę w sumie strzeliłem dla, dla syna, dla rodziny, no i ważne rzeczy punkty zostają w Oświęcimiu.
Jak to być młodym tatą teraz, powiedz, <laughs> zarywasz noce się.
No dobrze, nie, nie, nie ma co, nie ma co narzekać, także daje nam spać. <laughs> Jak widać, dobrze, nie jestem zmęczony i oby, oby tak dalej było, no.
Teraz jedziecie do Torunia, też który jest rozpędzony, no jak tam zawsze w tym Toruniu macie ciężkie te, te, te początki zwłaszcza, pamiętam.
No na pewno musimy zagrać to, co nam trener nakreśli, to, co nam trener pokaże i musimy grać swoje, no nie możemy, wiadomo, że długa podróż do Torunia w niedzielę nas czeka, no ale musimy, musimy grać swoje, no i, i pokazać swoją wartość.
Taki trochę maraton, bo zaraz dwa dni później znowu Katowice zaległy mecz, prawda?
No tak, no trenowaliśmy całe, trenowaliśmy całe lato, żebyśmy byli przygotowani do tych wszystkich spotkań, także, także nie ma co narzekać, tylko cieszyć się, że, że liga idzie i, i można grać.
Ale to chyba lepiej, nie?
Unia Oświęcim T V.